Get ready.
Fallout, a post-nuclear role-playing game. Gra legenda, która bez zawziętości Tima Caina mogła nigdy nie powstać. Jednak powstała i okazała się dużym sukcesem. 2 miesiące po jej wydaniu zapowiedziana została kontynuacja, która pojawiła się rok po premierze jedynki, w październiku 1998 roku. Tak samo jak poprzednik, Fallout 2 zostaje przygotowany przez studio Black Isle i wydany przez Interplay. Prace nad drugą częścią postapokaliptycznego RPG zaczynają się jeszcze przed wydaniem jedynki. Rok dzielący obie gry nie był jednak wyłącznie intencją autorów. Interplay w tamtym okresie ma problemy finansowe i żeby w miarę szybko przygotować pewny hit, przekierowano nawet część zespołu pracującego nad Planescape Torment do pomocy nad Falloutem 2. Warto wspomnieć, że w czasie produkcji Tim Cain opuścił zespół i wraz z dwójką innych pracowników Interplay założył nowe studio, Troika Games. Ojciec serii zostawił po sobie m.in. scenariusz wątku głównego omawianej dzisiaj gry. Drugi Fallout działa na silniku swojego poprzednika i jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to dużo się nie zmieniło. Mamy rzut izometryczny, pomiędzy lokacjami poruszamy się po mapie świata i dużo, ale to naprawdę dużo rozmawiamy z postaciami niezależnymi. System walki też nie uległ większym modyfikacjom. Dalej potyczki rozgrywają się w turach i to, ile jesteśmy w stanie zrobić w ramach jednego ruchu, uzależnione jest od punktów akcji. Początek gry zdradza dalsze losy bohatera pierwszej części. Wypędzony z rodzinnej krypty ruszył na północ, gdzie założył osadę Arroyo. 80 lat później w tym właśnie miejscu zaczyna się akcja drugiego Fallouta. Wcielamy się w dziecko przeznaczenia, przodka założyciela Arroyo, który wysłany zostaje przez starszą wioski na poszukiwanie generatora ekosystemu cudownej krainy. GEK to urządzenie, które uratować ma wioskę przed głodem i suszą. Korzenie bohatera są bardzo silne. W pierwszej misji znajdujemy strój z krypty 13, a sama krypta to cel naszej podróży. Zabawę zaczynamy od stworzenia swojego dziecka przeznaczenia. Jest kilku predefiniowanych bohaterów, ale dla mnie zawsze lepszą zabawą jest budowa swojej postaci od zera. Naturalnie pozostał system Special, którego wartości definiują styl gry, jaki preferujemy. Percepcja czy zręczność będą idealne dla miłośników strzelania, siła dla osób planujących walczyć na bliższy kontakt, a charyzma będzie atutem każdego krasomówcy unikającego niepotrzebnej walki. Podczas tworzenia bohatera możemy też wybrać jego cechę, która podkreśli jego charakter, zwiększając zdolności w jednym zakresie kosztem innych. Powróciły też umiejętności określające łatwość, z jaką otwieramy zamki, posługujemy się bronią czy udzielamy pierwszej pomocy.
Rozwój postaci też pozostał bez zmian. Zyskiwane punkty doświadczenia przekładają się na poziomy doświadczenia. Co level dostajemy punkty do rozdysponowania pomiędzy umiejętności. Trzy wybrane przez nas podczas tworzenia postaci wymagają mniej punktów, reszta zdolności rozwija się w standardowym tempie. Co kilka poziomów zyskujemy dodatkowo pomocny profit. Fallout 2 jest dużo większy od swojego poprzednika. Zawartość wylewa się z ekranu i jest co tutaj robić. Mapa świata pełna jest ciekawych lokacji do zwiedzania, w których kryją się równie ciekawe zadania. Możemy przykładowo rozegrać partię szachów z inteligentnym Rad Skorpionem. Na tyle inteligentnym, że nie mamy szansy uczciwie wygrać, a sposób na oszukanie go musimy znaleźć u gadającej rośliny. Gra jest dużo poważniejsza i bardziej dorosła. Nie omija tematów narkotyków czy seksu. W ramach zadania pobocznego możemy nawet zostać gwiazdą porno. Nasze działania nie są jednak pozbawione konsekwencji. Możemy przykładowo zostać przyłapani na miłosnych igraszkach przez ojca kochanki i jeśli nie przekonamy go o naszych dobrych intencjach, to skończymy przed ołtarzem. Ale potem nic przykładowo nie broni nam sprzedać żony handlarzom niewolników. Ba! Możemy nawet przyłączyć się do tych handlarzy niewolnikami. To wpływa naturalnie na naszą karmę, bo system moralny został przeniesiony z jedynki i staniemy się celem strażników pilnujących porządku i walczących z niewolnictwem. Pustkowia w drugim Falloutie oferują wiele ciekawych lokacji. Zaczynamy oczywiście w naszej rodzinnej wiosce Arroyo, która jest dosyć kameralną miejscówką. Ciekawie prezentuje się nowe Reno, które stanowi siedzibę wielu mafijnych rodzin. Ze znanych miast odwiedzimy też postnuklearne San Francisco. Lokacje są różnorodne i z ciekawością się je eksploruje. Większość lokacji jest nowych, ale nie brakuje też okazji do odwiedzenia starych kątów. Jest wspomniana Krypta 13, która u miłośników pierwszej części może wywołać sporą falę sentymentu. Odwiedzimy też przykładowo Shady Sands z jedynki, które stało się stolicą Nowej Republiki Karoliny, nowego państwa, do którego zresztą powstania mogliśmy przyłożyć rękę w pierwszym Falloutie. Podróżując po mapie świata, wpaść możemy na losowe wydarzenia. Często to będą ataki bandytów czy rad skorpionów, których możemy uniknąć wysoką umiejętnością przetrwania. Zdarzają się jednak lokacje specjalne, w których kryją się easter eggi. Przykładowo trafimy do baru, gdzie na gracza narzekają sobie postacie z Fallout 1, czy słynny Most Śmierci inspirowany filmem Monty Python i Święty Graal. Co ciekawe, zrezygnowano z zasady, która towarzyszyła przy tworzeniu pierwszej części, że takie easter eggi mają być jasne dla osób, które wiedzą, do czego nawiązują, ale nie wybijać z klimatu, jeśli ktoś nie rozpoznaje nawiązania.
Pustkowie eksplorować można w naprawdę nietypowym towarzystwie. Już nie tylko ludzie, ale podróżować z nami może gul, mutant czy nawet szpon śmierci. Usprawnieniu uległa spora bolączka związana z kompanami. Już nie musimy im dawać przedmiotów do noszenia poprzez okno handlu i tak samo nie odzyskujemy już ich poprzez kradzież. Teraz pojawia się osobna opcja pozwalająca w łatwy sposób przerzucać ekwipunek. Dodano też opcje pozwalające dostosować taktykę towarzyszy podczas walki. Jednak dalej nie jest idealnie i potrafią wchodzić pod ostrzał czy przypadkowo trafić ogniem przyjacielskim w nas. Dzisiaj dzięki fanowskim łatkom Fallouta 2 można uruchomić bez większych problemów i grać we współczesnych rozdzielczościach. I warto, bo to wybitny roleplay. Gra z unikatowym klimatem, pełna zawartości, większa od swojego poprzednika, a przede wszystkim wciągająca od początku. Ta postapokaliptyczna przygoda godnie się zestarzała. A wy dajcie znać, czy graliście w Fallouta 2. Podzielcie się swoimi wspomnieniami w komentarzu. Jeśli materiał się podobał, to będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz suba. Zapraszam też na moje social media, Twitcha, Twittera, Discorda oraz Facebooka. Na koniec zostawiam was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!